Jeżeli ktoś skupi się na tym, że chce odnaleźć Boga, chce odnaleźć sens w swoim życiu, chce odnaleźć siebie, chce poznać to, kim jest i będzie szukał tego razem z Bogiem, razem z Jezusem, wtedy im bliżej jesteś Boga, to pewne rzeczy w twojej codzienności stają się coraz bardziej oczywiste. Na przykład czytamy w Biblii, że ciało jest świątynią ducha. Moim zdaniem, im bliżej jesteś Boga, tym bardziej oczywiste wydaje ci się to, że chcesz dbać o swoje zdrowie, że nie chcesz być sabotażystą swojego własnego ciała. Naturalne jest to, że im bliżej jesteś Jezusa, to tym bardziej wiesz, że może jaranie szlugów wcale nie jest takie dobre. Może picie alkoholu w każdy weekend też wcale nie jest najlepszym rozwiązaniem. Obżeranie się, jedzenie syfu, jedzenie złego jakościowo żarcia, fast foodów, słodyczy wpłynęło teraz na to, że masz nadwagę, że walczysz z otyłością, walczysz z cukrzycą, walczysz z miażdżycą i z innymi wieloma rzeczami, co jest konsekwencją tego, że syfiasto do tej pory jadłeś.